Witajcie, tutaj Monika i moja niezobowiązująca wrzutka, czyli krótszy odcinek w pojedynkę, po którym nie należy się zbyt wiele spodziewać. Dzisiaj, ponieważ mamy weekend majowy, wyjeżdżamy za miasto, pobawić się, odpocząć. Mam dla Was odcinek w temacie. Mam dla Was odcinek na temat tego, co może się stać na wiosennym wyjeździe, a może stać się bardzo dużo złego. Nasza historia właśnie miała swoją rocznicę. 35 lat temu się wydarzyła. Dokładnie to było miesiąc temu, minęło te 35 lat. I pewnie słyszeliście, a może nie. Myślę, że słyszeliście o historii, ale może, no właśnie, nie słyszeliście o tym chłopaku, o Marku Kilroyu. Słyszeliście o nim? Pewnie nie, ale teraz usłyszycie. Słuchajcie, jest taka wyspa, wyspa San Padre. Wyspa San Padre jest w Teksasie, ale znajduje się bardzo blisko Meksyku. Jest takie miasto, Matamoros, które znajduje się w Meksyku, ale bardzo blisko Teksasu. I studenci mają taki zwyczaj, albo mieli kiedyś, do pewnego czasu, że jeździli sobie na tą wyspę, potem tam zostawiali samochody, podjeżdżali pod granicę, przechodzili przez granicę, przez taki mostek, przechodzili do Meksyku. No i tam w Meksyku, ponieważ po pierwsze, bo w Stanach, to się dzieje właśnie tam, alkohol można kupować i spożywać od 21 lat, a w Meksyku od 18, więc bardzo często ci młodsi ludzie, młodsi studenci wyjeżdżali tam sobie, żeby po prostu się pobawić, żeby sobie popić, a po drugie alkohol tam był dużo tańszy niż w Stanach, więc studenci tam sobie jeździli. Tam były piękne, tam są piękne plaże, można sobie odpocząć, można się pobawić, wiadomo jak to studenci lubią. No i właśnie Mark Kilroy, on miał 21 lat i uczył się na uniwersytecie w Teksasie, na Uniwersytecie Teksańskim. Jeśli oglądaliście nasze inne odcinki, to wiecie, co tam się wydarzyło. Napiszcie w komentarzu, może pamiętacie. Mark miał 21 lat i chciał zostać lekarzem. Koledzy go namówili, bo on tak też nie za bardzo chciał, bo on się uczył, wiecie, taki dobry chłopak. Uczył się, ale koledzy go namówili, mówią: Mark, daj spokój, daj spokój, będziesz się uczył cały czas, chodź z nami, pojedziemy sobie, się zabawimy. No i Mark się dał im przekonać i 10 marca 89 roku, kto wie, co się jeszcze ważnego wydarzyło 89 roku, mówiliśmy o tym ostatnio. 10 marca Pojechali sobie do tego hotelu, potem sobie poszli na imprezę, potem wrócili i wieczorem przeszli przez granicę i poszli sobie właśnie się zabawić do Matamoros, bawili się tam. No i po wyjściu z baru Mark wyszedł z jakimś kolegą, ten kolega poszedł w krzaki załatwić swoje potrzeby i Mark zniknął. I Mark zniknął. Koledzy najpierw no nie za bardzo się tym przejęli, oczywiście wszyscy byli pijani pewnie. Zaczęli go szukać, no ale tak trochę go poszukali, stwierdzili, że może wrócił do hotelu. Czekali na niego na tej granicy, oni czekali na niego dosyć długo, aż zaczęło świtać. Oni pomyśleli, że on sam wrócił jakoś do hotelu i wrócili oni też. Okazało się, że Marka tam nie ma, no ale poszli spać i jak się obudzili, to wezwali policję, zgłosili zaginięcie, no i okazało się, że no to jakaś grubsza sprawa, bo chłopaka nie ma. Bo chłopaka nie ma, policja go zaczęła szukać, ale no nie mogli go znaleźć i dokładnie miesiąc później, 10 kwietnia, taka jakaś dziwna sytuacja się wydarzyła, że koleś, Serafin Hernandez, minął policję jakoś tak bardzo, bardzo szybko i po prostu pojechał. No i policja ruszyła za nim, przejechali jakieś dobre kilkadziesiąt mil i dojechali na rancho Santa Elena i 11 kwietnia po prostu zrobili tam wjazd na chatę, na to rancho. Zrobili wjazd na chatę, no i tam odkryli bardzo dziwne rzeczy i zaczęli wypytywać tych ludzi, tego Serafina w ogóle, co tutaj się dzieje. No i Serafin opowiedział im tutaj historię o czarnej magii, o kulcie, jak gdyby nigdy nic, o ofiarach z ludzi i w ogóle się okazało, że na tym ranczu ma swoją siedzibę mafia, mafia narkotykowo. No oni nie byli satanistami, ale oni zostali okrzyknięci narkosatanistami, ponieważ mieli dużo wspólnego z narkotykami, ale oni mieli też dużo wspólnego z czarną magią. Matka, no właśnie, matka, to zaraz się okaże czyja, odbywały się tam różne rytuały, no i ludzie tak sobie okrzyknęli, że to czarna magia, to na pewno musi być satanizm. I co znaleźli w ogóle? Co znaleźli na tym ranczu? Znaleźli jakieś takie kociołki, w którym były dziwne rzeczy, jakieś tam magiczne, magiczne przybory. No i Serafin powiedział, że no tak, tutaj był taki, mieliśmy tutaj takiego Amerykanina, my go porwaliśmy, ale on już nie żyje, bo no potrzebowaliśmy krwi, żeby tutaj zrobić taki rytuał.
Żeby zrobić taki rytuał ochronny i okazało się, że w ogóle pan Adolfo de Jesus Constanzo, o nim pewnie słyszeliście, który kiedyś na przykład był modelem, <laughs> on miał taki biznes, że zapewniał różnym ludziom po różnych stronach prawa, i policjantom, i mafiozom, on im zapewniał taką nadnaturalną ochronę i on to robił, przeprowadzając właśnie rytuały różne i do tych rytuałów, wiadomo, rytuały krwi, magia krwi najlepiej działa, więc potrzebował krwi i sobie wymyślił, że potrzebuje krwi białego człowieka, że to najlepiej zadziała. No i Serafin opowiedział policji, co spotkało Marka i były to bardzo złe rzeczy. Oni go porwali, oni go torturowali, bo też Adolfo uważał, że jak ofiara krzyczy i im dłużej krzyczy, to tym lepiej. Oni wyjęli mu mózg, ugotowali i te pozostałości tych wszystkich rzeczy były w tym kotle. Oni go potem pokroili na kawałki, znaleźli go potem policjanci w jakimś płytkim grobie, pokrojonego na kawałki. Brakowało w nim, w tym, no właśnie, w tym pociętym ciele różnych części i też jakoś tak był dziwnie zaznaczony jego kręgosłup i oni sobie potem z tego kręgosłupa chcieli zrobić z jego kości naszyjniki. Też dla ochrony. Więc tak to wyglądało. Tam na tym ranczu też znaleźli jakieś właśnie maczety, jakieś takie różne rzeczy. No i właśnie, i też Serafin powiedział, że Markowi obcięli głowę. Obcięli głowę, potem mu ugotowali jego mózg i tak się skończyła jego historia. Oprócz zwłok Marka znaleźli jeszcze 14 ofiar na tym ranczu pochowanych, ale w miesiącach przed zaginięciem Marka zginęło tam z okolicy około 60 osób. Nie wiadomo, nie udało się wszystkich odnaleźć, więc prawdopodobnie było ich dużo więcej. W tym był policjant, którego podobno ugotowali żywcem. I o co chodziło z tym Serafinem w ogóle? Dlaczego on tak przejechał szybko koło tej policji? Ponieważ on święcie wierzył, że te ich wszystkie rytuały działają i że on po prostu był niewidoczny dla policji. I tak sobie jechał.
Adolfo Constanzo uciekł, jak się dowiedział, jego nie było na tym ranczu, on jak się dowiedział, że policja im wjechała na chatę, to uciekł do Mexico City i tam się gdzieś zaszył w jakimś mieszkaniu, ale policja dostała informację na temat jego kryjówki i szybko go odnalazła. I jak policja go odnalazła, to Adolfo zaczął wyrzucać z okna pieniądze. Nie dostaniecie mojego hajsu. A potem, jak już policja tam weszła do tego mieszkania, to kazał jednemu ze swoich ludzi zastrzelić siebie i swoją taką prawą rękę, swojego pomocnika i ten jego człowiek rzeczywiście to zrobił. I tak Adolfo zakończył swoje dziwne życie. To jest w ogóle bardzo ciekawa historia. O tym na pewno zrobimy dłuższy odcinek, bo Adolfo ciekawe miał pomysły na życie, że tak powiem. Miał też bardzo ciekawą matkę. Jego matka się zajmowała właśnie czarną magią i on się od niej nauczył. I potem wymyślił sobie taki ciekawy biznes, że będzie zapewniał różnym typkom ochronę od różnych rzeczy. Na przykład właśnie ktoś może stać się niewidzialny. To będzie taka ochrona od macek policyjnych. Co dalej z Markiem? No nic, z Markiem <laughs> nic. Natomiast rodzina Marka założyła organizację non-profit, która skupiła się na substancjach, na przeciwdziałaniu nadużywaniu substancji, no i wokół tego, tak, wokół nadużywania substancji się kręciła i kręci się nadal ich działalność, bo to już zobaczcie, to jest 35 lat i oni nadal działają. Więc to w zasadzie tyle. Taka przestroga, słuchajcie, że jak jedziemy na majóweczkę albo na jakiś taki wyjazd, to też tam się mogą dziać złe rzeczy, więc warto uważać na siebie, jak zawsze. Dajcie znać, czy, no nie wiem, co o tym sądzicie. Czy chcielibyście w ogóle dłuższy odcinek o Adolfo Constanzo i o tych narkosatanistach, bo to jest, no to jest ciekawe. Zachęcam też do oglądania naszych długich odcinków. Właśnie jesteśmy w trakcie długiej serii o Tedzie Bundym. Jesteśmy już chyba na 14. odcinku. Ten chyba był 13, tak, już zrobiliśmy 13 odcinków. Możecie też kupić naszą książkę Jak nie wychować seryjnego mordercy. Bardzo ciekawa. A jeśli macie taką ochotę, możecie też nam postawić kawkę, bo to nam zawsze bardzo pomaga w rozwoju kanału. Dobra, to na dzisiaj tyle. Krótko, taka krótka wrzutka na majóweczkę.
Uważajcie na siebie i sobie wypoczywajcie szczęśliwie i wracajcie do domków. Pa!